Podejście numer 4. Dziś nasz filmik będzie przedstawiać przepis na smaczny bigos. Tak więc potrzebne przedmioty.
Jedna kapusta.
Dwie kapusty. Dwie, żeby był lepszy.
Dokładnie.
Do tego
Oraz liście laurowe.
i majeranek. Wszystko należy gotować na wolnym ogniu.
Na moich no. Na kiełbasie i na boczku, proszę cię, kotku, zrób to dla mnie dziś tu, na laurowym liściu. Jak to jedyną w sercu, proszę cię, ugotuj mi bigos. O, o, niech wszyscy to widzą, ugotuj mi bigos, baby. O, baby, pójdę po kapustę, kierując się gustem, wybiorę najsmaczniejszą z tych smacznych nie usznę, póki nie poczuję jej sądu o szóstej już
By ją wymieszać.